Dziewczynki, chodźcie tu do mnie. No, śmiało, wstańcie z tych. Tak z życiem trochę. Tak słabe żeście coś tak jakoś. Nie? Jednego się pytali, ile ty masz lat? Osiemnaście. A mówi, a ty? A drugi z takim entuzjazmem powiedział, siedemdziesiąt siedem. No więc wy jak? No chodźcie tutaj bliżej. No szybko, no zdrowo. Kościół to my podobno, nie tylko kler. Śmiało są, możecie. No chodźcie tu tak, że hej, już. Pozdrawiam wszystkich w ogóle. Tacy my coś słabi dzisiaj. Ja tak mówię, Pan z wami, a lud z duchem twoim. Zmęczeni my są trochę. Śmiało, nie trzeba się wstydzić. Dacie radę wystać, czy nie macie sił, ok? Dobra, a teraz patrzymy pięknie na ludzi. Hej, kochani, proponuję wam coś i wiem, co mówię. Na wszystkim się nie znam, ale trochę na sprawach duchowych się, się znam. Spróbujmy ręce tak trochę do góry wznieść. No śmiało, śmiało, bo to tak jakoś... Dobra, no okej. Ciało jest też ważne i to nie lekceważne. Wszyscy się dzisiaj myli, pielęgnowali, dezodoranty prali i tak dalej. Ciało jest ważne. I teraz zawołajcie ze mną, żebyśmy ożyli, bo my jak trupy są w połowie. Kogo my zapalimy? Musimy ożyć, płonąć. I Słowo Boże głoszone musi płonąć, a serce musi goreć. Inaczej strata czasu tu przychodzić. I tu trzeba doświadczyć żywego Chrystusa, inaczej nie ma sensu. Nasze nabożeństwo musi być pełne mocy. I ja takiego Kościoła pragnę i marzę nieustannie. Z- zawołajcie ze mną. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź.
Przyjdź, Duchu Święty,
Ożyw mojego ducha.
ożyw mojego ducha,
Ożyw moje ciało.
ożyw moje ciało,
To, co we mnie umarło.
to, co we mnie umarło,
To, co skostniało.
to, co skostniało,
Daj mi żar miłości.
daj mi żar miłości,
Gorliwość wiary.
gorliwość wiary.
Teraz ja się pomodlę nad wami. Jezu, dla Ciebie tu jestem od wczoraj wieczora. Uczyń mnie narzędziem Twojego słowa. Nie ja, ale Ty masz tu być w centrum. I wzywam Cię, abyś przyszedł. Tak jak przyszedłeś do wieczernika wtedy i poruszyły się serca, abyś nas ożywił.
I abyś Ty namaszczał słowo, daj Twoim wierzącym, Tobie ufającym siedmiorakie dary, daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. Zawołajcie jeszcze raz, przyjdź Duchu Święty.
Przyjdź, Duchu Święty.
Posłuchajcie teraz, co wam chcę wypowiedzieć. A was, dziecinki, stać was na to. Proszę o absolutną ciszę, a potem zaśpiewamy na końcu, ok? I patrzcie pięknie. Jestem szczęśliwy, kiedy dzisiaj wstałem na o piątej. Modliłem się dwie godziny, nim tu wszedłem do tego kościoła. Oczywiście po prysznicu i po małej kawie. Też tak robicie, no nie? Połowa z was też tak robi. Ale potem siedziałem dwie godziny i mówię, Panie, ja nie chcę tu być w centrum. I teraz poszedłem do Niego, to powiedziałem tu do Jezusa, ja chcę być tylko Twoim narzędziem i to i jestem do Twojej dyspozycji. Nie, może nie być. Ale jak jesteś, to takie jest moje serce, kiedy tu staję. Bez ukrywania, bez kłamstwa, do bólu szczerości. Może aż za bardzo. Ja bez Niego żyć nie potrafię. Nie wiem, jak jest z wami. Przypuszczam, że też. Tutaj dzisiaj zachęcają mężczyzn po każdej mszy. A mnie się ryczeć chce i krzyczeć, bo mój Bóg nie jest tylko do małych dzieci, do kobiet. Nawet jak jeżdżę po kościołach, a jestem wiele w Polsce, w różnych miejscach, z moją wspólnotą, w większości razem. Dziś wyjątkowo tu sam. Mieszkam w Katowicach od dwudziestu pięciu lat, w centrum miasta, w bloku obok największej dyskoteki. I od dwudziestu pięciu lat dzielę życie z ubogimi, bezdomnymi dziewczynami, którzy mają dość agencji, prostytucji, gangsterami, złodziejami. Znam ten świat nieźle. Więc nie spadam gdzieś z wygodnej plebanii. Zazdrościłem, że na plebanii teraz mają pani, która pięknie przygotowuje wam jedzenie i bardzo dobrze. I bardzo dobrze, możecie się w pełni oddać. Ja często jem raz na dobę. Nie mówię, żeby się chwalić, pokazuję wam tylko, z jakiego świata jestem. Jem gdzie się da, to w barze, to tam, nieraz mi kto zrobi, nieraz nic nie jem. I dobrze. I niech tak pozostanie. Przez osiem lat byłem księdzem na parafii, w zgromadzeniu zakonnym i było okej. Ale potem czułem, jak Bóg do mnie mówił w czasie Eucharystii. Wielu nie przychodzi do moich świątyń, wielu młodych nie ma, trzeba do nich pójść. Musisz iść i szukać, towarzyszyć, być, nie opiekować się, ale iść z ludźmi w ich miejscach życia. Ja chodzę często do marketu, do galerii, do kin i tak dalej. Dlaczego na stacjach benzynowych wiele siedzę? Powiem wam dlaczego. Bo tam są ludzie.
I tam idę z Biblią, z różańcem i tam medytuję. I moi ze wspólnoty robią to samo. Lubię bardzo usiąść na stacji benzynowej i patrzeć. Lubię iść do marketów po południu, w nocy czy z wieczora. Kupuję jedno i to samo, najtańsze. I chodzę z różańcem i pytam: Jezu, jak w tym świecie ludziom pięknym, zmęczonym, moim braciom, jak im pokazać, że jesteś fascynujący, że bez Ciebie nie ma życia. W wirze życia uczę się słuchać Boga. Ale potem potrzebuję dwóch godzin na dobę i przynoszę cały ten głum, zgiełk, to bieganie, to zmęczenie ludzi zabiegami, pracą, wszystko to znacie. Żyjemy twardo na ziemi. I przychodzę z tym wszystkim w moją samotność i patrzę w oczy Chrystusa. I mówię, o co chodzi, jak żyć, żeby życia nie przegrać, żeby kochać, żeby się cieszyć, żeby nie lamentować i narzekać na wszystko. I coś nie coś słyszę. A potem jak wołają, to idę i opowiadam, tak jak i tu teraz. To nie jest przygotowane na, na kartce. To, co wam mówię, jest może spontaniczne, ale jest prawdziwe, bo płynie z serca. I Bóg nie pozwala mi tu kłamać. Ja mam pięćdziesiąt osiem lat. I bardzo dobrze. Dzisiaj w pierwszym czytaniu w Księdze do Mądrości koło czterdziestki to jest kryzys wieku dojrzałego, tak się trzęsłem. Przez dwa lata pytałem, o co chodzi znów na nowo. Na nowo trzeba było posłuchać Ducha Świętego, który mówi: przylgnij do osoby Jezusa. Ale dzisiaj po pięćdziesiątce to powiem wam, co czuję w sercu. Może ktoś z was odczuwa podobnie, to się rozumiemy. To, co mam najcenniejszego, to jest życie. Żyję. Przedwczoraj się szarpałem z Sebastianem, który chciał się pociąć. Wziąłem go pod dach od tygodnia, bo żył na ulicy i mu wyrywałem i prawie się pobili, bo chciał się pociąć żyletą. Już nieraz to robił. Wyszedł z więzienia niedawno i jest pocięty. Mówię, nie, tym razem nie! Zacząłem się z nim szarpać i mu wyrwałem w końcu. A potem tak się trzęsłem, o dziewiętnastej szedłem do ołtarza. Z wirem życia, słyszycie? Z życiem do Chrystusa. Nie z pobożną laurką. Ale mówię, Panie, się cały trzęsę, a ludzie patrzą. Miałem mszę w Katowicach dziewiętnastej z modlitwą o uzdrowienie. Setki ludzi były. A ja się tak trzęsłem, oni tego nie widzieli. Ale kiedy się Eucharystia skończyła, Pan uciszył mi emocje moje.
Kiedy miałem dwadzieścia jeden lat, doświadczyłem spotkania realnego z Chrystusem. Nie wiem jak to, nie będę tego opisywał, nie ma na to czasu. Mogę tylko powiedzieć, że wtedy w mgnieniu oka pojąłem, o co chodzi i co to jest ta dobra nowina. Przez pewnych ludzi z Ameryki, Stanów Zjednoczonych, byłych, którzy żyli, można powiedzieć, na marginesie życia. I powiem tak ładnie, kaznodziejsko. Bóg powiedział przez nich do mnie, że pierwsze, że Bóg mnie miłuje. Za darmo. Bez żadnych warunków wstępnych. Nie dlatego, że jestem dobry albo unikam zła, ale dlatego, że jestem Jego synem. A mnie tak łzy leciały. Bo zawsze myślałem, że muszę sobie na to zasłużyć, jak to w życiu. A taki dobry, a kochana, a ten ksiądz, a niech mu się noga powinie tego dobić. Miałem dość takiej miłości. Za coś. Och, jakiś ty Rysiu grzeczny. A co z niegrzecznymi? Wystrzelać? A co z moim Sebastianem, który nie miał ani domu rodzinnego, ani nic? Mam powiedzieć, ty śmieciu? A on krzyczał do mnie, co mi wyrywasz tę szletę? Jestem do niczego, zabij mnie. Ja mówię, nie, nie zabiję cię. Nie jesteś zły. Ocalimy cię. Będziesz odzyskaną perłą, Sebastianie. Och, wczoraj jest w naszym domu podczas naoku. Pewnie leczy rany, trzeźwieje. I wtedy tam w tej Warszawie pojąłem, że Bóg mówi, kocham cię, chcę, żebyś był szczęśliwy, mam dla twojego życia plan, żyjesz raz i nie możesz życia przegrać. I ja wtedy, mając dwadzieścia jeden lat, padłem na kolana i powiedziałem, ufam Tobie. I dzisiaj po trzydziestu iluś latach tu o godzinie jedenastej mówię wobec mojego Pana, ufam Tobie, nie będę się lękał ani starości, ani śmierci, ani tego, co tracę. Bo dzisiaj popatrzyłem w lustro, to widzę, że tracę. Nawet cery tracę, zmarszczki się robią, włosy tracę, wszystko tracimy, a na końcu stracimy życie też. I za pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat nikogo z was tu nie będzie, a za sto to na pewno. Koniec. Przyjdą następne pokolenia. A co z wami i ze mną? Dokąd? Dokąd? Dokąd mamy iść? Co z nami będzie? Nie będę wam dawał dowodów. Mam ich, życie mnie uczy. Chodzę raz w tygodniu do umierających na AIDS u nas w Chorzowie. Dzisiaj w nocy do, dostaję es em es a od dziewczyny, która mówi, boję się, umieram, Ryszard. Mówię, wiem.
Boję się oczy zamknąć, że się nie obudzę. A chciałem jeszcze śpiewać, kochać, mam trzydzieści pięć lat. Czemu mnie, módl się, żeby mnie Bóg uzdrowił. Tydzień temu znowu dostałem es em es a. Teraz jak byłem w przerwie tam na plebanii. No to proszę Cię, Jezu, uzdrów ją. Bo ja jestem bezradny. Kiedy często słucham bólu i cierpienia ludzi, nie mogę nieraz wytrzymać już. Tydzień temu gdzieś odebrałem parę bolesnych telefonów. Już nie mogłem wytrzymać. Podjechałem do Chorzowa, poszedłem do Parku Kultury, tam Parku Chorzowskiego i chodziłem po prostu między drzewami, bo już nie mogłem wytrzymać. Owinąłem się różańcem. Więc widzicie? Ksiądz nie odprawi, tylko w pół godziny przyjma święty spokój. Nie mam żadnego świętego spokoju, odkąd oddałem życie Jezusowi. Ale powiem wam, co otrzymałem. Jego miłość. To, że jest ze mną. Że zabrał moje grzechy i mogę żyć bez poczucia winy. Że dał mi dar życia wiecznego, że nawet grób mnie nie zatrzyma. A kiedy z moją mamą stałem parę dni temu pod Poznaniem nad grobem mojego ojca i męża, za którym tęskni, to jej powiedziałem, nie patrz tak w ten grób. Ojciec jest u Boga i żyje. I tak widzę, że jest jej łatwiej, bo nie może bez Kazia żyć. Bo czterdzieści dziewięć lat byli razem i nagle odszedł w jednej chwili nowotwór. I się nie może pozbierać i ona tak tęskni, się tak pochyliła. I to wszystko na nic. To wszystko tak do grobu. To wszystko tylko tak będziecie żyli w pamięci ludzi. Co za kłamstwo! Jak można tak kłamać? To powiedzcie tej dziewczynie w Chorzowie, do piachu! Jak można tak kłamać? Jak chrześcijanie mogą dopuścić, żeby taka cywilizacja śmierci dotykała ludzi? Dlaczego śpią? Tak, trzeba krzyczeć, bo ludzie giną. Bo człowiek życia nie powtórzy, bo ma jedno, nie będzie żył dwa, trzy razy. Jeden, jedyny raz. I życie jest zbyt cenne, żeby przegrać życie i przegrać miłość. Ja nie jestem od nawracania. Od nawracania jest Duch Święty. I niech On bierze odpowiedzialność za to, co mówię. I wiem, że ze mną jest. I wy czujecie w sercu, że życie to coś więcej niż tylko kupowanie, jedzenie, spanie, aczkolwiek konieczne. I praca konieczna, i dom trzeba mieć, i zdrowie. Wszystkim wam tego życzę. I sprawiedliwe wynagrodzenie za robotę.
Ale życie to coś więcej. Nie dajcie sobie wmówić, żeby tylko do tej ziemi. Nie, że potem reinkarnacja. Nie ma reinkarnacji. Człowiekowi raz umrzeć, a po... śmierć i koniec. I do Boga. I na koniec, bo bym się nie zatrzymał tu, jakbym się rozpędził. A w ogóle to chciałem wam tam podziękować z boku. Halo? Co ja podszedłem do was i mówię chłopczyk, a ty mówisz dziewczynka. Pokażcie no się tutaj. W ogóle was nie widzę tu. No ruszcie z wózkiem, chodźcie bliżej tak trochę. Coś wam powiem jeszcze, chodźcie tutaj na chwilę. W ogóle to szkoda, że nie możemy tutaj patrzeć sobie w twarz. Wszyscy jesteście tam w ławkach, ja to rozumiem. Okej. Teraz posłuchaj. Jak tak tutaj sobie byłem z wami i nie, i tu potem, to sobie tak myślę, za chwilę wasz ksiądz, jak na, jak na imię księdzu? Krzysiu. Krzysiu będzie za chwilę podnosił hostię. I w hostii jest Chrystus. A połowa z was go nie będzie widzieć, bo jesteście za filarami schowani. Jest mi przykro. Wy małżeństwo zakochane, zgadza się. Aż do bólu. Powiedziałem wam, że wyglądacie na szczęśliwych. Czy jak ona by ci... Jak, jakie jest twoje imię? Paweł. A ty, siostra? Magda i Paweł. No, byś powiedziała tak, Pawełku, popatrz na mnie, tylko ci się schowam. <laughs> Nienormalne, nie? To przecież jak on cię zobaczył, to oszalał dla ciebie, a ty dla niego. Byliście zakochani, wyznawaliście sobie uczucia i zdrowiliście, zgadza się? Najszczęśliwsi. I tak mi przykro dzisiaj się zrobiło tu na początku Eucharystii, że Krzysiu podniesie Jezusa i zakochani nie będą na Niego patrzeć. I przyszło mi takie marzenie, że powinniście wszyscy wyskoczyć tam z boku, przybiec tu i paść na kolana. I wtedy ludzie by uwierzyli, że w hostii jest Chrystus. Powiedział mi jeden buddysta tak. Ty wierzysz, że w hostii jest Bóg? Ja mówię, a no pewno. Za parę chwil mówi, na pewno, naprawdę wierzysz, że w tej białej hostii jest Chrystus? Mówię, no pewno. Zaś odczekał, odbył. Mówi, księże Ryszardzie, naprawdę wierzysz, że to jest Chrystus? To już było wiele lat temu. Ja mówię, tak. Wiecie, co mi on odpowiedział? Jak wierzysz, że tam jest Bóg, to czemu godzinami przed nim nie leżysz?
Czemu przed nim nie leżysz? Coś wtedy się stało, że nie mogę już przejść obok tabernakulum, dlatego mi tak przykro, że Krzysiu podnieśli, a wy nawet nie będziecie widzieć i patrzeć. To jest nienormalne. Ja wiem, co mówię. Bóg jest albo nie jest. Albo Jezus jest Panem, albo nie jest. Albo żyje, albo jest trupem. Albo On jest droga i prawda, albo kto inny. Albo On jest jedyną drogą do Ojca, chociaż dzisiaj to niepoprawnie, politycznie. Albo jeszcze przez Buddę i przez innych można dojść, Mahometa. Wiem, że to jest niepolitycznie poprawne, ale oznajmę moim braciom i siostrom, że On wziął za to odpowiedzialność. To Jezus powiedział, jestem jedyną drogą do Ojca. Ja tylko pokornie powtarzam Jego słowa. I kończę ostatnim obrazem. Dzięki wam za uśmiech i za to, że popatrzyliśmy sobie w oczy. Buźki. Jeszcze tam przyjdę na samym końcu. I na koniec. Mamy w Katowicach na dzielnicy Załęże klub dla młodzieży. Tam i taka mała bar, restauracyjka, często są goście z Krakowa, też zapraszamy na spotkania. Zawsze wieczorem koło jedenastej, jak się pomału kończy, przychodzi młodzież, to mamy do góry taką małą kaplicę nad tą, nad tą kawiarnią, nad tym klubem. Piękna sprawa. I wszystkich zapraszam. I ostatnio ino mówiłem taki obraz. I wiem, że ich poruszy. Kaśka do mnie mówi, wiesz, coś się we mnie działo, kiedy nam to mówiłeś w czasie tej modlitwy. Ja wam też to szybko powiem, w minutę i kończę. Wiara moja i wasza nie jest oparta na mitach, na legendach. Nasza wiara jest solidnie udokumentowana. Jest oparta na wydarzeniu historycznym, na fakcie historycznym, na dowodzie historycznym, nie naukowym. Kto mądry, to, to wie, o co chodzi. Ale na dowodzie historycznym, w konkretnym miejscu i czasie, historii i przestrzeni. Jezus powstał z martwych. Żadne inne wydarzenie, żadna inna księga jak Biblia w starożytności jest zbadana naukowo na wszelkie możliwe sposoby. Rozum i wiara idą razem. Jak solidnie jest udokumentowane wydarzeniami historycznymi, faktami Jego zmartwychwstanie. Bądźcie spokojni.
Ale było wiele teorii. Była też taka teoria, że Jezus, wtedy medycyna była mizerna w porównaniu do dziś, że z wyczerpania omdlał, zemdlał i takiego go pochowali. Ale ponieważ tam za tym zasuniętym kamieniem było wilgoć i chłodno, przebudził się i wyszedł. Odrzucił kamień, pokonał tych Rzymian i objawił się uczniom. W dziewiętnastym wieku były takie teorie i wiele innych. Cóż odpowiemy? Otóż, krótko i jasno. Jezus przeszedł przez sądy, przez bicie i kopanie. Łamali go. Uszkodzili mu głowę do granic możliwości. Psalm turyński, na ile prawdziwy, nie jest to koniecznie, pokazuje, że miał sto pięćdziesiąt ran głębokich, ciętych. Przebite dłonie i nogi kwadratowymi gwoźdźmi. Uderzony włócznią w serce. Schłostany, skopany i do granic możliwości psychicznych, duchowych, emocjonalnych zostawiony sobie. I takiego go złożyli do grobu. Ale on nie umarł. Mimo że go topili włócznią. Omdlał tylko. I zimne powietrze przywróciło mu siły. I posłuchajcie na chłopski rozum. Serce mi aż drży, kiedy o tym mówię. Bo to jest bliskie Ewangelii. I słuchajcie teraz, nie patrzcie na zegarki. I wyszedł z grobu. Tymi pokrwawionymi dłońmi odsunął kamień, pokonał strażników i stanął wobec uczniów. Mógł ich tylko takim wyglądem do reszty dobić. Złamać wszelką nadzieję do końca. Skoro go takiego zobaczyli wykończonego, pobandażowanego, zniszczonego, zakrwawionego, no bo tylko zemdlał, a teraz ożył. Nie zrobiłby na nich żadnego wrażenia. Do reszty by ich pognębił. I pytam was, kogo zobaczyli? Kto wyszedł z grobu? Co się stało? Że Tomasz mówi, Pan mój, Bóg mój! I na kolana. Kogo zobaczyli? Myślcie.
Powiem wam kogo. Księcia nadziei. Pana życia i śmierci. Tomaszu, włóż paluchy swoje. Tutaj i tu, i tu włóż palec. I do moich stóp. I co Tomasz odpowiedział? Jakiś ty biedny, jakiś ty chory. Co Tomasz odpowiedział? Mów, Paweł. Musisz wiedzieć. Tomasz, słuchaj teraz. Tomasz odpowiedział, kiedy włożę mu palce w miejsca po gwoździach. Odpowiedział, jakiś ty biedny, trzeba cię do szpitala zawieźć, trzeba cię reanimować, co tam jeszcze. Co odpowiedział? Co odpowiedział Tomasz? No mówcie! Co odpowiedział Tomasz? Powiedziałem wam przed chwilą. Nie czytacie Biblii. To jest problem. Tomasz odpowiedział, Pan i mój. A potem parę lat później oddał za niego życie. I to mnie porusza. A kiedy Maria Magdalena stała przy grobie i patrzy, znacie to? Wiecie, o czym mówię? Magda, Maria Magdalena, wiesz, o co chodzi? Co jest z wami? Co jest z wami? Dobrze. Kiedy stała przy grobie i mówi, jesteś ogrodnik, zabrałeś go. I nagle słyszy, Mario, Mario. I Bóg mówi, no przecież to, kiedy to czytam w niedzielę Wielkanocy, to ryczę przy ołtarzu. Bo albo to jest prawda, albo nie jest. Ale Jezus, jeśli On zmartwychwstał, to On jest Panem. To mamy życie wieczne. To nawet śmierć nas nie zatrzyma. To miłość jest silniejsza od śmierci i macie tym żyć wy w Krakowie waszym, królewskim. I macie podnieść tą Polskę całą i tą Europę. Nie potrzeba tysięcy. Wystarczy parunastu świętych, pełnych ognia, ducha i miłości do Boga. Tak mówi do mnie Bóg, kiedy mówię, Panie, pół, pół roku temu byliśmy w Londynie, w Anglii na takich rekolekcjach. Byłem z trójką moich ludzi przez tydzień w samym centrum Londynu, w jednej z parafii. I rano, kiedy się budziłem, mówiłem, Panie, Londyn, Twoje miasto. Czym jak Jezus mówi, Ryszard, mój kościół jest w opłakanym stanie.
I, i ja też wieczami. Ale przychodzili ludzie na wieczorne nabożeństwa, nakładaliśmy dłonie i widziałem wiele znaków i cudów i mocy. Dobra, tyle. Amen, amen, amen. Zawołajcie to ze mną trzy razy.
Amen, amen, amen.
I tak jeszcze mocniej.
Amen, amen, amen.
Amen. Wstańmy, kochani. Dziękuję, że wysłuchaliście Słowa Bożego. Dzieci, słoneczko, kochani. Kto chce, niech położy rękę na serce. Tu. Paweł, śmiało, co się wstydzisz? Magda też. Siostra też. Śmiało. Sercem wyznajmy. Pytam was, pytam was, czy wy wierzycie w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi?
Wierzymy.
Czy wy wierzycie w Jezusa Chrystusa, Pana naszego, umęczonego, pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca?
Wierzymy.
A w życie wieczne, święty Kościół powszechny, obcowanie świętych, życie wieczne, miłosierdzie Boże i zmartwychwstanie nasze.
Wierzymy.
Bogu niech będą dzięki.